Dziś zamiast biegać po lasach i polach, usiądziemy przy stole, aby przygotować napar znany chyba każdemu z nazwy herbatę z kwiatów lipy. Ale czy na pewno wiecie, jak smakuje prawdziwa herbata lipowa? W dzisiejszych czasach jest spora szansa, że to, co wielu z Was kojarzy jako herbatę z lipy, w rzeczywistości ma z nią niewiele wspólnego. Bo wiecie, lipa to nie tylko drzewo, ale w polskim języku oznacza także coś słabego, źle wykonanego, tandetę i właśnie tutaj tkwi cała ironia. Chcąc wspomagać nasze zdrowie naparem z lipy, musimy być pewni, że lipa nie jest lipą. Że surowiec, którego używamy, to najwyższej jakości kwiaty lipy, a nie podróbka czy byle co sprzedawane w saszetkach. Dlaczego to takie ważne? W lipie leczą przede wszystkim olejki eteryczne, śluzy roślinne, flawonoidy i garbniki. Ale uwaga, źle zebrany, suszony lub przechowywany surowiec traci większość swoich właściwości. Kupując niskiej jakości herbatę, ryzykujemy, że wypijemy napar, który z lipą ma tylko wspólną nazwę. Dlatego zawsze zachęcam Was do zbierania ziół samodzielnie. To nie tylko sposób na zdobycie najlepszego surowca, ale także świetna okazja do spędzenia czasu w naturze. Jak zbierać i suszyć lipę? Link do mojego filmu na ten temat znajdziecie przypięty u góry. Pamiętajcie, lipa może być jednym z najskuteczniejszych ziół wspomagających zdrowie, ale tylko pod warunkiem, że wybierzecie surowiec najwyższej jakości. Spójrzcie na te suszone kwiaty, to jest prawdziwy skarb natury. Zobaczcie, jak zachowały swój naturalny kolor. Kwiaty są całe, z płatkami i drobniutkim pyłkiem, który skrywa w sobie najcenniejsze składniki. A te liście na gałązkach wciąż mają głęboki zielony odcień. To znak, że były odpowiednio suszone i przechowywane. Taki surowiec nie tylko wygląda pięknie, ale i pachnie cudownie. Wystarczy zbliżyć nos, żeby poczuć delikatną, słodką woń, która zapowiada bogaty smak naparu. Herbata z lipy to coś więcej niż zwykły napój. Przy przeziębieniu działa jak ciepły koc, łagodzi kaszel, rozgrzewa i wspiera regenerację. Jeśli nie możecie zasnąć, pomoże Wam się wyciszyć, a dzięki właściwościom napotnym i moczopędnym wspomaga detoks organizmu. Delikatna, a jednocześnie skuteczna.
A teraz, kiedy wasza herbata jest gotowa, zróbcie z tej chwili coś wyjątkowego. Usiądźcie wygodnie, niech będzie wam ciepło, przytulnie. Napijcie się tej herbaty powoli, dając jej czas, aby ukoiła wasze myśli i ciało. Szczególnie jeśli pijecie ją na odprężenie po trudnym dniu. Taki napój wypity w spokoju zadziała o wiele mocniej niż łykany w biegu. Cieszmy się tym, co natura daje nam najlepszego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.